Jak ustawiamy tacho, jeśli uszkodzi nam się karta kierowcy i jedziemy na wydruku, a tacho informuje o braku karty? Co ustawić w takim przypadku?
Nic nie ustawiamy. Jest to komunikat, który będzie nam się pojawiał, bo samochód jest prowadzony bez karty kierowcy. Ale my na początku, zanim ruszymy, robimy wydruk. Na tym wydruku wpisujemy swoje imię i nazwisko, wpisujemy numer tej uszkodzonej karty, ewentualnie numer prawa jazdy i składamy podpis. Ruszamy, jedziemy bez karty, nie zwracamy uwagi w tym przypadku na, na, na ten komunikat wyświetlający się. Na zakończenie dnia pracy, a więc kończymy, robimy kolejny wydruk. Znowu wpisujemy imię, nazwisko, numer karty lub numer prawa jazdy, składamy podpis. Te dwa wydruki są poświadczeniem tego, że karta została uszkodzona, a my rejestrowaliśmy swoje aktywności przy pomocy tachografu.